Już w najbliższą sobotę Ł K S zmierzy się z Ruchem Chorzów na Stadionie Śląskim w hicie trzydziestej drugiej kolejki pierwszej ligi i w tym odcinku zapowiem to spotkanie, wyjaśnię wam, dlaczego mecze z Ruchem Chorzów są tak ważne dla kibiców Ł K S-u, skąd wynika ta nienawiść pomiędzy obydwiema drużynami, no i czego możemy się spodziewać po tym sobotnim spotkaniu. To wszystko w tym filmie. Zapraszam. I rozpocznijmy właśnie od historii rywalizacji obu drużyn, bo historia jest ta naprawdę ciekawa, warta przytoczenia, bowiem obydwie drużyny w lidze mierzyły się już sto trzydzieści dwa razy, dotychczas czterdzieści trzy zwycięstwa Ł K S-u, trzydzieści trzy remisy i pięćdziesiąt sześć zwycięstw Ruchu Chorzów, bramki dwieście trzydzieści dziewięć do stu dziewięćdziesięciu pięciu na korzyść chorzowian, łącznie czterysta trzydzieści cztery gole, czyli ponad trzy na mecz, jeśli chodzi o mecze obu drużyn, to też jest istotna sprawa właśnie jeśli chodzi o tę rywalizację, ale ogólnie historia tych meczów jest o tyle ciekawa, że Ł K S z Ruchem te sto trzydzieści dwa spotkania to jest naprawdę gigantyczny wynik, bo warto dodać, że Ł K S z Ruchem w lidze grał więcej razy niż z Wisłą Kraków, z Lechem Poznań, z Legią Warszawa i prawie dwukrotnie razy więcej niż z Widzewem Łódź, bo z Widzewem Ł K S grał siedemdziesiąt razy, teraz sto trzydzieste trzecie spotkanie z Ruchem Chorzów, więc ta historia jest naprawdę bogata i pewnie ktoś, kto tak żywo tego nie śledzi, kto tego nie sprawdził, no mógłby być nawet zaskoczony, że tych spotkań z Ruchem Chorzów było faktycznie aż tyle, ale taka jest prawda, tych spotkań było tyle i to może być naprawdę no aż zaskakujące, że właśnie z tych spotkań z Widzewem, z Wisłą Kraków, z Lechem i z Legią Ł K S grał najczęściej właśnie z Ruchem Chorzów, no ale takie są fakty. Generalnie najlepszym strzelcem Ł K S-u w starciach z Ruchem jest z dwunastoma golami oczywiście klubowa legenda, patronat Stadionu Króla, czyli sam Władysław Król, legendarny piłkarz Ł K S-u, trener, ale nie tylko piłkarski, postać naprawdę wielowarstwowa, jeśli chodzi o historię łódzkiego klubu sportowego. I tu trzeba jasno powiedzieć, że w pierwszym sezonie Ligi Polskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Ł K S po raz pierwszy mierzył się z Ruchem Chorzów, wtedy to był jeszcze Ruch Hajduki Wielkie, Ł K S wygrał trzy do jednego i sześć do dwóch, więc widzimy, że ta rywalizacja ligowa ma już dziewięćdziesiąt osiem lat, jeśli chodzi o mecze obu drużyn, więc to jest naprawdę kawał czasu i kawał wspomnień historii, jeśli chodzi o tę rywalizację. Na pewno tutaj istotną kwestią jest to, że właśnie od meczu z Ruchem Chorzów wziął się przydomek Rycerzy Wiosny. Oczywiście to jest trochę zagmatwana historia, ale fakty są takie, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Ł K S wygrał na stadionie w Zabrzu z Górnikiem, właśnie z drużyną z tego miasta, pięć do jednego i wówczas dziennikarz Przeglądu Sportowego Jerzy Zmarzlik użył takiego określenia Rycerzy Wiosny w stosunku do Ł K S-u. Wtedy też warto dodać, mecze jeszcze rozgrywano systemem wiosna-jesień, a nie jesień-wiosna, jak to ma miejsce teraz. Ale o co chodzi z meczem z Ruchem Chorzów? No bo właśnie dwadzieścia pięć lat wcześniej, przed tym wspomnianym meczem z Górnikiem Zabrze, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Ł K S grał właśnie z Ruchem Chorzów, wtedy łodzianie wygrali sześć do zera, a jeden z kibiców użył takiego określenia w kontekście Ł K S-u: Rycerze Wiosny, psia krew, jesienią będą ledwo powłóczyć nogami. I właśnie do tego spotkania, do tego komentarza, do tego cytatu Jerzy Zmarzlik odwoływał się te ćwierć wieku później, gdy nazywał, tytułował Ł K S Rycerzami Wiosny, więc stąd się wziął ten przydomek Ł K S-u znany tak naprawdę na całą Polskę. Na pewno w tym kontekście warto dodać, że raczej przynajmniej z tego co ja patrzyłem, jak na taką historię meczów Ł K S-u z Ruchem Chorzów, tu nie było w historii tych starszych takich spotkań decydujących o europejskich pucharach, o finale Pucharu Polski, o Mistrzostwie Polski i tak dalej, bo zazwyczaj to też tak było, że gdy Ł K S-owi szło dobrze, no to Ruch pa-, wpadał w dołek, a gdy właśnie Ł K S-owi szło gorzej, to wtedy Ruch nagle grał lepiej, przez to nie było takiego może momentu, gdzie nałożyłoby się to, że obydwie drużyny grały na jakimś bardzo wysokim poziomie, więc to też jest istotne. Oczywiście nie zawsze, ale często było tak w historii starć obu drużyn i na pewno po części lata dziewięćdziesiąte to był taki moment, gdzie Ł K S był na fali, bo grał w Pucharze Zdobywców Pucharów z F C Porto, do tego potem grał oczywiście w Lidze Mistrzów w Pucharze UEFA z Manchesterem United, z A S Monaco, zdobywał Mistrzostwo Polski, dochodził do finału Pucharu Polski, brał też udział, no niechlubny, ale mimo wszystko w tej Niedzieli Cudów, liczył się w walce o najwyższe cele, oczywiście nie w każdym sezonie, ale lata dziewięćdziesiąte to był taki łabędzi śpiew Ł K S-u i naprawdę dekada, no ważna, gdzie Ł K S te sukcesy odnosił. Wtedy na pewno gorsza sytuacja Ruchu Chorzów, wtedy gorsza sytuacja Ruchu Chorzów, który już tak istotnej roli nie odgrywał jak w poprzednich dziesięcioleciach, ale na pewno pod tym kątem właśnie w kontekście lat dziewięćdziesiątych warto przypomnieć spotkanie z października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy Ł K S wygrał z Ruchem Chorzów pięć do zera po bramkach Podolskiego, Wieszczyckiego, tutaj dublet właśnie Tomasza Wieszczyckiego, Płóciennika i Kaczówki. Wtedy Ł K S wygrał pięć do zera i co ciekawe, to było spotkanie wygrane w ramach protestu za brak wypłat. No kiedyś protesty tak wyglądały, że piłkarze się nie obrażali, tylko gra-, grali i wygrywali pięć do zera. No naprawdę ciekawy protest, ale tak to wyglądało i to jest naprawdę jedno z najwyższych zwycięstw Ł K S-u w historii z Ruchem Chorzów, ponieważ wyżej łodzianie wygrali tylko w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, gdy wygrali z Ruchem w lidze sześć do zera. Dwa lata później w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Ruch też wygrał sześć do zera i to też jest najwyższa wygrana chorzowian w spotkaniach z ŁKS-iakami. Na pewno jeszcze przed tym sobotnim meczem warto wspomnieć, że ta ostatnia historia, jeśli chodzi o dwudziesty pierwszy wiek w meczach obu drużyn, jest na korzyść Ruchu Chorzów, bo osiemnaście spotkań ligowych w dwudziestym pierwszym wieku, osiem zwycięstw Ruchu, osiem remisów i dwa zwycięstwa Ł K S-u, tylko że warto dodać, że jedno z tych zwycięstw to jest walkover, więc wygrana nie do końca boiskowa, bo to był dwa tysiące czwarty rok, no jedna z największych rozrób pewnie w dwudziestym pierwszym wieku, jeśli chodzi o polskie stadiony, być może nawet największa właśnie ta rozruba na stadionie w Chorzowie. Każdy pewnie o tym wie, ale ja tylko dodam, że wówczas pięćdziesięciu sześciu rannych policjantów, stu sześćdziesięciu jeden zatrzymanych kibiców. Ruch wygrywał dwa do zera po kilkunastu minutach, ale ostatecznie zostało to zweryfikowane, ta zadyma burdel na, na korzyść Ł K S-u, który wygrał walkowerem trzy do zera. Ale jeśli chodzi o ostatnie takie boiskowe zwycięstwo Ł K S-u na wyjeździe z Ruchem Chorzów, nie mówię tu właśnie o jakichś walkowerach i tak dalej, to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, październik dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wtedy Ł K S wygrał na wyjeździe z Ruchem w Chorzowie dwa do jednego po bramkach Rafała Pawlaka, oczywiście wiemy, po części Widzewiak, i Rafała Niżnika, więc na wyjazdową wygraną z Ruchem Ł K S czeka ponad dwadzieścia pięć lat, ponad ćwierć wieku, więc to jest na pewno ciekawe. Jeszcze idąc dalej tropem właśnie historii starć obu drużyn, to na pewno jakąś ważną, istotną miarą jest to, w jakich zespołach jacy piłkarze grali w obydwu drużynach, bo jednak to pokazuje, że jeśli grałeś i w jednej, i w drugiej drużynie, to te drużyny zespołu naprawdę odgrywały istotną rolę, jeśli chodzi o piłkę nożną, no i to możemy powiedzieć w przypadku obu drużyn. Może ta lista nie jest zachwycająca, aczkolwiek na pewno warto odnotować tutaj obecność na liście piłkarzy, którzy grali zarówno w Ł K S-ie, jak i Ruchu Chorzów, chociażby Daniela Dubickiego i Ariela Jakubowskiego, czyli dwóch mistrzów Polski z dziewięćdziesiątego ósmego roku w barwach Ł K S-u. Poza tym wychowanek Ł K S-u i znany na pewno osoba, która ma różne opinie, ale jednak Łukasz Madej, on także grał zarówno w Ł K S-ie, jak i w Ruchu Chorzów, a z obecnej kadry mamy tutaj dwóch piłkarzy z obecnej kadry Ł K S-u, czyli Michała Mokrzyckiego, który w latach dziewiętnaście dwadzieścia dwa grał w Ruchu, dziewięćdziesiąt meczów, dwadzieścia cztery gole i cztery asysty Mokrzyckiego w barwach klubu z Chorzowa. On pewnie w sobotę zagra, w przeciwieństwie do Łukasza Wiecha, który jest kontuzjowany, w Ruchu grał, może tam nie odegrał większej roli, ale w Ł K S-ie jest kontuzjowany od marca i na pewno w tym spotkaniu najbliższym nie wystąpi. I na pewno mówiąc o konfrontacji Ł K S-u z Ruchem Chorzów, nie uciekniemy od animozji kibicowskich, które oczywiście są istotne i tutaj doskonale wybrzmiewają, bo tak naprawdę doskonale wiemy, że Ruch Chorzów, kibice Ruchu Chorzów mają zgodę z Widzewem, tak samo z Wisłą Kraków. No umówmy się, jeśli ktoś ma zgodę z Widzewem, to automatycznie jest dużym, jednym z największych wrogów Ł K S-u i tak to ma miejsce w przypadku spotkań Ł K S-u z Ruchem Chorzów. Jest to mecz przez to tym bardziej istotny, bo w tym kontekście trzeba wspomnieć o tym, że to listopadowe pierwsze spotkanie obu drużyn w tym sezonie, gdy Ruch wygrał na stadionie Ł K S-u, na stadionie Króla jeden do zera po bramce Bartłomieja Barańskiego, no to wówczas odnotowaliśmy najwyższą frekwencję w tym sezonie na stadionie Króla. Ponad dziesięć i pół tysiąca kibiców obejrzało tamto spotkanie, licząc zarówno kibiców Ł K S-u, jak i kibiców Ruchu Chorzów. Z pewnością ta frekwencja na sobotnim meczu będzie wyższa. Nawet nie chodzi mi tutaj o szczególnie, wiecie, o kwestie piłkarskie i tak dalej. Bardziej bym się po prostu odwoływał do tego, że na Stadionie Śląskim mamy pięćdziesiąt cztery tysiące pojemności, więc automatycznie tu frekwencja pewnie będzie wyższa. Jeśli chodzi o sektor gości, to on wynosi, liczba miejsc na tym sektorze wynosi ponad cztery tysiące i pewnie ten sektor będzie licznie wypełniony przez kibiców Ł K S-u, więc tu naprawdę bym się spodziewał dobrej frekwencji. Oczywiście nie wiem na ile dobrej, bo do tego też przyjdziemy. Te, te ostatnie mecze Ruchu Chorzów, ta sytuacja tej drużyny pewnie też nie mobilizuje kibiców z Chorzowa do jakiegoś licznego pojawienia się na meczach Ruchu, ale mimo wszystko no jednak spodziewałbym się wysokiej frekwencji, pewnie wyższej niż dziesięć tysięcy, bo tyle było na ostatnich domowych meczach Ruchu uśredniając, to teraz pewnie będzie to frekwencja mimo wszystko zdecydowanie niższa. Nawet mówiąc o tym, patrząc na występy obu drużyn, że i Ruch, on ma małe szanse na baraże, Ł K S tych szans nie ma wcale, jednak tutaj ta kwestia kibicowska, Stadion Śląski i ta bogata historia, no to jednak te aspekty mimo wszystko trochę albo nawet bardzo przykrywają obecną sytuację obu drużyn i mimo tego, że obydwie drużyny no prezentują się bardzo słabo generalnie w ostatnich miesiącach na murawie, no to mimo wszystko historia buduje jednak właśnie unikalność i wyjątkowość tego spotkania i od tego nie odejdziemy. No ale właśnie, mówiąc o aktualnej sytuacji sportowej obu drużyn, rozpocznijmy od Ruchu Chorzów, bo tu szczerze mówiąc wydawało mi się, że ta sytuacja Ł K S-u jest na tyle beznadziejna, no że inne drużyny pokroju Ł K S-u, jakieś inne zespoły pierwszej ligi czy nawet ekstraklasy, no żaden z tych zespołów, żadna z tych ekip nie odczuwa tak dużych problemów jak Ł K S i nigdzie nie było aż takiego kryzysu, ale zagłębiając się to, jak źle wygląda sytuacja Ruchu także w ostatnich miesiącach, to tu uważam, że naprawdę ciekawą kwestią jest to, takim tematem do debaty, czy gorsza jest sytuacja Ruchu, czy Ł K S-u. W tabeli wyżej jest Ruch, ale patrząc na ostatnie miesiące, to one w wykonaniu chorzowian niebieskich są pewnie jeszcze gorsze niż w wykonaniu Ł K S-u, ale tu rozpoczynając od początku, to ten sezon na ławce trenerskiej Ruchu rozpoczynał Janusz Niedźwiedź, ale on w pierwszych sześciu kolejkach wygrał tylko raz. Siódma kolejka to był tymczasowy trener i w ósmej kolejce na ławce trenerskiej Ruchu zadebiutował Dawid Szulczek, czyli postać naprawdę rozchwytywana te kilka miesięcy temu. Nie wiem, czy obecnie był nazywany jednym pewnie z najbardziej uzdolnionych polskich trenerów młodego pokolenia. Do tego Ślązak, kibic Ruchu Chorzów, występował nawet bodaj Szulczek w młodzieżowych juniorskich zespołach Ruchu, więc naprawdę taka postać związana z Ruchem, ale też początkowa, która broniła się pracą trenerską, ponieważ Ruch w pierwszych piętnastu meczach za kadencji Szulczka wygrał dwanaście spotkań, zakwalifikował się do ćwierćfinału Pucharu Polski i z dwunastego miejsca, na którym to był Ruch, gdy Szulczek trafił do tego klubu, no to zeszły rok kalendarzowy Ruch Dawida Szulczka kończył na czwartym miejscu w lidze, naprawdę z dobrą sytuacją, pozycją wyjściową i mówiło się nawet, że kto wie, może Ruch powalczy o bezpośredni awans. Tak też to zapowiadał Dawid Szulczek czy władze Ruchu Chorzów, że być może nawet uda się wejść do pierwszej dwójki, nawet nie będzie się trzeba bić właśnie w barażach o ten powrót do Ekstraklasy, ale weryfikacja tych planów no okazała się niezwykle brutalna, gdy mówimy o zespole z Chorzowa. No bo ten rok jest naprawdę katastrofalny. Okej, w Pucharze Polski udało się wygrać ćwierćfinał, awansować do półfinału rozgrywek, no ale w tym półfinale Ruch naprawdę się skompromitował, przegrywając zero do pięciu z Legią Warszawa. Okej, wiadomo, Legia to jeden z największych polskich klubów i po prostu najlepszych w obecnej sytuacji, ale ten wynik zero do pięciu no zupełnie nie zostawiał złudzeń i tu nawet nie było podjęcia takiej walki, jeśli chodzi o piłkarzy Ruchu. Ta przepaść klas była na tyle widoczna, że, że naprawdę no, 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 jakby zespół pół- półamatorski wybiegł na to spotkanie, to pewnie by się to skończyło podobnie, więc ta różnica pomiędzy obydwiema drużynami, nawet patrząc na budżety, na to, że Ruch gra w pierwszej lidze, Legia w Ekstraklasie, to jednak aż tak wysoka porażka była na pewno w jakimś stopniu zaskoczeniem. No a w lidze sytuacja jest beznadziejna, bo w dwunastu meczach piłkarze Ruchu zdobyli tylko dwanaście punktów, z czego dziewięć, trzy zwycięstwa w ostatnich trzech meczach, bo przedtem było dziewięć spotkań i tylko trzy punkty, trzy remisy, sześć porażek, więc to naprawdę wygląda beznadziejnie i powiem wam szczerze, w Ł K S-ie, okej, ta sytuacja też jest ogólnie tragiczna, to nie miało tak wyglądać. Ł K S na pięć kolejek przed końcem rozgrywek nie miał, nie miał stracić nawet matematycznych szans na baraże, trzech trenerów na ławce, te miesiące bez gola, hańbiące serie, porażki i tak dalej, to wszystko wiemy, ale jednak nawet w Ł K S-ie, nawet biorąc pod uwagę te słowa Dariusza Melona czy Roberta Grafa o rozczarowaniu, że oni oczekiwali więcej, to nawet chyba nie był to te wypowiedzi nie miały takiej pikanterii, jednak wagi emocji, jak to, co powiedział chociażby trener Ruchu właśnie Dawid Szulczek po kwietniowej porażce w domu na Stadionie Śląskim jeden do trzech ze Stalą Stalowa Wola. Tak wtedy powiedział Szulczek: niestety w tym składzie personalnym sukcesu nie zrobimy. Trzeba czekać na koniec sezonu. Teraz już zawodnicy mogą bardziej powalczyć indywidualnie o siebie, przynajmniej o to. No sorry, to jest jednak powiedzenie publicznie, że w sumie piłkarze, których mam, są beznadziejni, zawalili sezon i chociaż niech sobie pograją dla, dla siebie, ale mnie to za bardzo nie interesuje. Oczywiście teraz upraszczam i też tak może nadinterpretuję po części te słowa, ale jednak w ŁKS-ie nie było aż takiego otwartego powiedzenia, jak chociażby był pytany Robert Graf czy Jakub Dziółka o dyspozycję Pirulo, który wyglądał faktycznie fatalnie, to nie było powiedzenia faktycznie Pirulo jest beznadziejny i nie radzi sobie jako kapitan, no tylko było jednak mimo wszystko to obronienie takie bardziej sztampowe, że nie mówmy o jednostkach, że drużyna, że tak dalej. Nawet jak mówi o czymś Dariusz Melon, że Robert Graf popełnił błąd, to przy tym od razu dodaje, że on także jako większościowy akcjonariusz ŁKS-u akceptował te błędne decyzje, a tutaj jednak była ewidentna taka narracja, że piłkarze zawalili i naprawdę niech przemyślą swoje zachowanie w ŁKS-ie, aż tak mocne słowa mimo wszystko nie padły, do tego też postać chociażby prezydenta Chorzowa związanego z ruchem, czyli Szymona Michałka, no to wszystko buduje taki obraz, że tu naprawdę ten kocioł, jeśli chodzi o złe wyniki ruchu, chyba jeszcze bardziej wybrzmiał niż w ŁKS-ie i, i to jest naprawdę rzecz warta odnotowania. I wspomniałem o tych trzech ostatnich zwycięstwach Ruchu Chorzów i jakbyśmy określili, kto jest faworytem tego najbliższego spotkania, na pewno jest to sytuacja ciężka do określenia, bo rozpoczynając od Ruchu, okej, Chorzowianie trochę się pozbierali, wygrali trzy ostatnie mecze, cztery do trzech z Kotwicą Kołobrzeg, do tego trzy do zera u siebie ze Stalą Rzeszów i ostatnio dwa do zera z Wartą Poznań, natomiast to nie były wybitne spotkania Ruchu Chorzów, powiedzmy to sobie wprost też, jakby jasno zaznaczając, Kotwica potrafiła Ruchowi strzelić trzy gole, mogła pewnie nawet zremisować, a Warta Poznań i Stal Rzeszów to dwie najgorsze drużyny, jeśli chodzi o zdobyte punkty w ostatnich dziesięciu kolejkach pierwszej ligi, więc to nie były jakieś wybitne zespoły, nawet te wygrane no nie szczególnie zmieniają tę negatywną opinię, ocenę ostatnich miesięcy Ruchu Chorzów. Jak oglądałem to, to ostatnie spotkanie z Wartą Poznań na wyjeździe wygrane dwa do zera, to naprawdę nie była wybitna gra Ruchu, który oczywiście wygrał dwoma bramkami, odniósł zwycięstwo i to jest kwestia najistotniejsza, ale jednak patrząc na statystyki chociażby z drugiej połowy z tej konfrontacji z Wartą Poznań, pięćdziesiąt sześć procent posiadania piłki, czterdzieści cztery procent posiadania piłki Warty, ale szesnaście strzałów Warty, cztery celne, Ruch pięć strzałów i zero celnych, jeśli chodzi o zespół z Chorzowa w drugiej połowie. Tak naprawdę wszystko Ruch zapewnił sobie w pierwszej odsłonie, ale w drugiej wyglądało to naprawdę słabo, jakby rozumiem, okej, Ruch miał pozytywny wynik, mógł to bronić, to Warta była na musiku, była pod presją i musiała atakować, żeby wyrównać wynik spotkania, ale to naprawdę nie była wybitna gra, gra Ruchu i wiele było takich momentów, gdzie te akcje może nie wyglądały aż tak dobrze. Piłkarze z Poznania nie dochodzili do aż tak klarownych sytuacji przez własną nieudaczność i przez złe zagrania, jakieś błędy w przyjęciu, mało jakościowe zagrania i tak dalej. Po prostu tu zawiodła jakość piłkarzy Warty Poznań, ale gdyby to był zespół nie o wiele lepszy, może nawet nie bijący się o ekstraklasę, tylko po prostu bardziej poukładany niż Warta, to na pewno uważam w większym stopniu wykorzystałby te problemy czy złe zagrania Ruchu i to na pewno nie było spotkanie idealne, jeśli chodzi o zespół z Chorzowa, więc to jasno warto podkreślić, że ta sytuacja Ruchu nadal nie jest wybitna. Na pewno ta drużyna ma motywację, bo ma jeszcze jeden mecz właśnie na Stadionie Śląskim teraz z Ł K S-em i wciąż może walczyć o baraże do Ekstraklasy, a też w ostatniej kolejce gier gra z Polonią Warszawa, która jest gdzieś tam jednym z głównych rywali właśnie Ruchu w walce o baraże, no ale żeby też Ruch mógł zakwalifikować się do tych baraży, to inne drużyny z czołu tabeli musiałyby zacząć przegrywać, Ruch musiałby wygrać wszystkie trzy mecze do końca sezonu, co nie jest wcale takie oczywiste, a między innymi właśnie ta Polonia Warszawa w trzech ostatnich meczach sezonu no nie mogłaby zdobyć więcej punktów niż trzy, więc tu inne drużyny musiałyby się zacząć potykać, Ruch musiałby grać niemal bezbłędnie, no jednak trudno, jakby wiecie, przesądzać, że Ruch wejdzie do tych baraży, no tu by potrzebny był cud i on raczej się nie wydarzy, jeśli chodzi o końcówkę tego sezonu w wykonaniu ekipy z Chorzowa, więc na pewno jest widoczny progres, ale jednak to też nie jest tak, że ta gra Ruchu odmieniła się diametralnie, po prostu Ruch dostał trzy słabe zespoły, wygrał, ale też nie wygrywał tych meczów szczególnie przekonywująco i o tym warto powiedzieć. A jaka jest sytuacja Ł K S-u? Sytuacja Ł K S-u jest taka, że tak, że ten sezon został przegrany, Ł K S już nawet matematycznie może wiedzieć, tam przy pozytywnych scenariuszach myśleć o tych barażach, tylko po prostu jasno musi pogodzić się z tym, że jedyne co może osiągnąć w tych ostatnich trzech kolejkach, to jest podbudowanie zaufania u kibiców. Piłkarze, którym kończą się kontrakty, mogą powalczyć o nowe umowy. Piłkarze, którzy są na, na wypożyczeniu, mogą powalczyć o wykup i o to, żeby na stałe zagrać w Ł K S-ie w przyszłych latach, w przyszłym sezonie, ale realnie jeśli chodzi o baraże, to Ł K S nie ma szans. Utrzymanie także jest zapewnione, jeśli chodzi o Łodzian. Te dwa os- ostatnie spotkania ze Stalą Stalowa Wola i ze Stalą Rzeszów naprawdę przekonywujące. Może jeszcze nie w Stalowej Woli, tam Ł K S wygrał jeden do zera, no ale często to był naprawdę taki bezbarwny mecz, trochę więcej walki, bezpośrednia gra, ale to nie było nic wybitnego. Udało się wygrać, no ale oglądało się dosyć topornie to spotkanie, no ale tydzień temu ze Stalą Rzeszów naprawdę koncert i bardzo dobry występ Ł K S-u. Oczywiście, jasne, Stal grała całą drugą połowę, mając czerwoną kartkę. Oczywiście Stal Rzeszów wyglądał naprawdę beznadziejnie, nawet mając jedenastu zawodników, ale jednak umówmy się też, że gdy Ł K S notował te złe wyniki w minionych miesiącach, to wydaje mi się, że nawet przeciwko gorszym drużynom lub porównywalnym jak Stal tego dnia Ł K S nie potrafił wygrywać, a tutaj wygrał pięć do zera naprawdę przekonywująco, kompletnie rozbił, zdominował rywala, nie dał mu pół głosu, pół sytuacji w tym spotkaniu, sam wykorzystał wszystko, grał bardzo pewnie, wreszcie Ł K S grał jako drużyna, a nie jako zlepek ludzi wiecznie poobrażanych na wszystko i wszystkich. Wreszcie to zaczęło dobrze funkcjonować. Ryszard Robakiewicz naprawdę na, na plus, na, na duży pozytyw odmienił grę Ł K S-u. I jak to wygląda przed tym sobotnim spotkaniem? Na pewno przewagą Ruchu jest gra u siebie, jednak Ruch też ma tę dodatkową mobilizację, motywację w postaci no jeszcze gdzieś tam tych świtającej gry w barażach, natomiast Ł K S-u bym naprawdę nie przekreślał i tu patrzyłem na strony bukmacherskie, kurs na Ł K S trzy osiemdziesiąt pięć, gdybym mógł grać, gdybym miał osiemnaście lat, to bym postawił taką stówkę czy pięćdziesiąt złotych, bo naprawdę ten kurs jest przekonywujący. Wiadomo, mówię, Ruch, trzy zwycięstwa, lepsza forma, gra u siebie, ale uważam, że to będzie spotkanie naprawdę wyrównane i że tu ten atut gry u siebie Ruchu wcale nie musi być kluczowy, bo Ł K S wygląda naprawdę dobrze i uważam, że też to spotkanie będzie weryfikacją, bo jednak, no mówię, Ruch wygrał te dwa mecze na zespołach walczących o utrzymanie Warcie i Kotwicy i poza tym beznadziejna Stal Rzeszów, Ł K S beznadziejna Stal Rzeszów i także Stal Stalowa Wola, która również gra o utrzymanie. To spotkanie będzie weryfikacją, jak duże przełożenie w przypadku Ł K S-u i Ruchu te ostatnie dobre serie obu drużyn, jakie one mają przełożenie na realną formę obu drużyn, ale wydaje mi się, że jest to naprawdę będzie wyrównane spotkanie. Nie chcę popadać w hurra optymizm, ale jeśli Ł K S zagrałby z takim zaangażowaniem i generalnie zagrałby mecz tak kompletny i w ataku, i w defensywie, jeśli chodzi o pressing i stałe fragmenty gry i o nastawienie, podchodzenie do swoich obowiązków jak przeciwko Stali Rzeszów, to naprawdę uważam, że Rycerze Wiosny mają wszelkie argumenty i powody po to, żeby myśleć o tej wygranej. To nie jest na pewno marzenie ściętej głowy, tym bardziej, że ja mówię o tym własnym stadionie Ruchu Chorzów, o tej magii Stadionu Śląskiego, to wszystko brzmi fajnie, ale problem polega na tym, że odkąd, gdy Ruch gra na Stadionie Śląskim od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to siedmiokrotnie frekwencja przekroczyła dwadzieścia pięć tysięcy kibiców. Wiecie, jakie są wyniki w tym czasie Ruchu? Jeden remis na otwarcie Stadionu Śląskiego, jeśli chodzi o Ruch, dwa do dwóch ze Śląskiem Wrocław. Poza tym pozostałe sześć meczów, sześć porażek, w tym dwa spotkania przegrane zero do pięciu, jedno z Legią Warszawa właśnie w Pucharze Polski, jedno z Wisłą Kraków także w tym roku kalendarzowym, więc często gęsto ta presja, niby właśnie ta wysoka frekwencja i motywacja mobilizuje, ale z drugiej strony często jest tak, że te spotkania podwyższonego ryzyka, mecze premium o większej wartości, które po prostu jest obserwowane przez większą liczbę kibiców, skautów i generalnie ta presja i ciśnienie jest większe po stronie Ruchu, tym często właśnie ta, ta presja i te różne czynniki jeszcze bardziej, nie mówię, że demobilizują, ale na pewno gdzieś tam negatywnie wpływają na ten zespół. To jest taka presja, z którą Ruch dotychczas sobie nie radził. Na pewno o tym też mówił Dawid Szulczek, że Ruch w obecnym składzie to jest taka drużyna na dobrą pogodę, gdy idzie, to Ruch wygrywa te mecze, ale gdy coś wygląda po prostu źle, to Ruchowi ciężko się z tego podnieść, więc to na pewno też będzie kwestia, ważna kwestia w sobotę, kto jako pierwszy strzeli tego gola, bo ani Ł K S szczególnie, ani Ruch też szczególnie, to nie są drużyny, które jakoś bardzo potrafią w tym sezonie odwracać wyniki spotkań, więc to jest ważna kwestia, ale podsumowując, na pewno jeśli Ł K S zagra z takim zaangażowaniem i generalnie po prostu zagra tak jak tydzień temu przeciwko Stali Rzeszów, to ma wszelkie argumenty, żeby myśleć o tym, że może powtórzyć i wygrać także na stadionie Ruchu i tu po prostu spodziewam się bardzo wyrównanego spotkania, może o tym zdecydować tak samo jak w listopadzie, jedna akcja, jedna bramka, jeden zryw, no ale jako kibice Ł K S-u miejmy nadzieję, że tym razem ten zryw będzie na korzyść Ł K S-u, a nie na korzyść Ruchu Chorzów. A teraz naprawdę istotne ogłoszenie, bo oficjalnie otrzymałem akredytację i wszystko wskazuje na to, jest transmisja zaplanowana, że W sobotę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści zapraszam na mój kanał na transmisję na żywo, na relację prosto ze Stadionu Śląskiego, z największego polskiego piłkarskiego obiektu, na którym rozgrywane są mecze ligowe. Skomentuję to spotkanie Ruch Chorzów Ł K S Łódź prosto dla Was, dlatego zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie, nie przegapić właśnie tego dnia tej transmisji i kolejnych materiałów o łódzkim klubie sportowym. A już teraz na Waszych ekranach pokazuje się ta transmisja Ruch Chorzów Ł K S Łódź. Najbliższa sobota, godzina dziewiętnasta dwadzieścia pięć, rozpoczynamy transmisję ze Stadionu Śląskiego, więc zostawcie łapkę w górę, weźcie powiadomienie, żeby nie przegapić tego naprawdę wyjątkowego dnia i miejmy nadzieję, że będzie nam dane jako kibicom Ł K S-u świętować zwycięstwo łódzkiego klubu sportowego w tym ważnym kibicowsko i otoczkowo spotkaniu.